Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Ten film okaże się jutro, czyli w dniu, kiedy będziemy obchodzić drugi International Stout Day, czy po polsku drugi Międzynarodowy Dzień Stoutu. Z tej okazji zdegustuję piwo, które będzie miało, no, które będzie po prostu dominowało w dniu jutrzejszym w Polsce, bo taka sytuacja wyjątkowa nastąpiła, że nasze piwo będzie miało równoległą premierę jutro w 10 lokalach. Nie wiem, czy jakieś piwo do tej pory rzemieślnicze w Polsce miało podobnie spektakularną premierę, żeby aż w 10 lokalach naraz. Nie chodzi tutaj o jakieś licytowanie się, ale po prostu no, sytuacja troszkę wyniknęła z tego powodu, że nie było żadnego innego świeżego stouta na ten dzień stoutu, wobec czego wszystkie lokale, które się zaangażowały, chciały mieć to piwo. Oczywiście w akcji bierze więcej pubów udział niż tylko te, w których będzie jutro premiera, czy dzisiaj, jak to oglądacie, będzie premiera kawki. No i w związku z tym chciałbym Wam powiedzieć parę słów dosłownie o stoucie i następnie zdegustuję kawkę, opowiem Wam, czego możecie się spodziewać, idąc jutro do lokalu i jak to piwo powstało, jak je żeśmy warzyli. Zacznijmy od tego, że skąd w ogóle wzięło się określenie stout i tak bardzo skrótowo, bo to naprawdę zasługuje na głębsze potraktowanie, jakie jest powiązanie między porterem a stoutem. Trzeba zacząć od portera właśnie. Porter to było piwo, które zyskało swoją popularność na fali rewolucji przemysłowej. Zaczęły powstawać w Anglii browary parowe, do tego doszła jeszcze palarka słodów, która pozwalała upalić słód na odpowiednią barwę. Efekt był taki, że można było piwo produkować bardziej wydajnie, więcej, o bardziej stabilnej jakości powtarzalnej i te browary przemysłowe zaczęły wypierać te browary Takie typu browar to gospoda i wyszynk na miejscu. No i był sobie ten porter. Jeżeli się chcecie wgłębiać szczegóły, to polecam blog portery.pl prowadzony przez Marcina Chmielarza, pseudonim Mason, który tam zgłębia różne stare książki, <laughs> manuskrypty i tak dalej. Zanurzył się po prostu w kartach historii. No i tam opisuje, jak to wszystko wyglądało. No i idźmy dalej. No i stout, bo w ogóle co znaczy słowo stout? Stout po angielsku znaczy mocny, tęgi. Najlepszym określeniem w polskim jest właśnie tęgi. Czyli jak sama nazwa wskazuje, stout to było każde, nawet nie tylko porter, ale każde mocne piwo. Do tego stopnia, że były też stouty jasne. Czyli po prostu stout to było mocne, nawet jaśniejsze niż czarne piwo. Kiedy zaczęła się ta rewolucja portera, to większość browarów warzyła portera jakby regularnego i stout portera, czyli portera mocniejszego. Później różne były koleje losów. Generalnie stout, czyli to, co rozumiemy przez pojęcie stout, czyli dry stout, czyli stout wytrawny, powstał gdzieś po wojnie w ten sposób, że zaczęto robić piwo, które będzie lekkie stosunkowo, bo około 12% ekstraktu, lekko alkoholowe, czyli około 5% alkoholu i ono już nie było stout, nie było tęgie, ale ta nazwa jakby pozostała historycznie. Słów jeszcze kilka o tym, jak ten stout, co jakby stanowi wyznacznik stoutu. Piwo, jeżeli chodzi o surowce, jest warzone ze słodu Pale Ale z dodatkiem słodów palonych. W przypadku stoutu jest to często palony jęczmień. Historycznie, znaczy teraz go używamy dlatego, że on jest historycznym jakby surowcem, natomiast został użyty dlatego, że był po prostu tańszy niż palony słód. Wobec czego, skoro nie widać różnicy, to po co przepłacać, jak mawia świnka Dosia. No i oprócz tego mamy tam odmiany stoutu takie jak oatmeal stout, czyli stout owsiany. On jest z dodatkiem po prostu płatków owsianych, które powodują, że on jest bardziej kremowy, jest też lekko słodszy, bo on nie jest tak wytrawny, czyli jeżeli nie jest wytrawny, to jest bardziej słodki. Czasami oatmeal stout określa się mianem sweet stout. Chociaż sweet stout z kolei jest jakby zarezerwowany dla milk stouta czy cream stouta, który jest powiązany z tym, że do piwa dodawana jest laktoza, czyli cukier mleczny.
I w wyniku tego powstaje właśnie piwo, które jest nazywane milk stoutem, czy też cream stoutem, czyli śmietankowym stoutem. To jest związane z tym, że no, kiedyś w ogóle polecano te milk stouty matkom karmiącym na tej samej zasadzie, co polecano herbatę z mlekiem, czyli bawarkę, że to poprawia laktację. Później <laughs> jakby wahadło się wychyliło w drugą stronę i na Wyspach Brytyjskich zakazano używania nazwy Milk Stout jako właśnie wprowadzającej w błąd, mogącej wprowadzać w błąd kobiety ciężarne, że to jest dla nich korzystne, a przecież każdy alkohol jest szkodliwy. Oczywiście się zgadzamy z tym, że każdy alkohol dla kobiety w ciąży jest szkodliwy, wobec czego zakazano w ogóle w Wielkiej Brytanii używania określenia Milk Stout, więc tamte piwa są określane właśnie mianem sweet stoutów. Dalej mamy takie piwa jak Foreign Extra Stout, czyli to było piwo, to był stout, który był mocniejszy po to, żeby przetrwał podróż do kolonii. No i dlatego się nazywa foreign, czyli zagraniczny. Chyba nawet czasami się dotłumaczy, czasami ten skrót FES, czyli Foreign Extra Stout, rozszyfrowuje się jako Foreign Export Stout, ale nie jestem tego 100% pewien. Następnie mamy coś takiego, co się nazywa Russian Imperial Stout. To jest bardzo mocne piwo. Nazwa jego pochodzi od tego, że to piwo było warzone na dwór carski i żeby przetrwało podróż, to robiono je bardzo mocne. I ten styl dał początek porterowi bałtyckiemu, bo z kolei dalej, nie wiem, czy przekazy, czy legendy mówią, że tak zasmakowało tam właśnie na tym carskim dworze, że postanowiono uwarzyć to piwo już w Rosji, a że wtedy zyskiwała popularność dolna fermentacja, więc już zastosowano dolną fermentację, tak się narodził porter bałtycki. To może mnie Marcin Chmielarz poprawi, jeżeli <laughs> wprowadzam was w błąd. No i mamy też wraz z tą całą rewolucją piwną, która się przetoczyła przez Stany i teraz jakby zatacza coraz szersze kręgi w Europie, także w Polsce. No, powstały takie style jak American Dry Stout, czyli amerykański stout wytrawny, czy amerykański stout, które są właśnie bardzo mocno chmielone amerykańskim chmielem. I wtedy jedną z głównych ich atutów jest aromat chmielowy, co było do tej pory niespotykane, bo stouty nie powinny mieć aromatu chmielowego.
Takim piwem był na przykład Kruk. Pojawiły się stouty czy portery dymione, wędzone. Pojawiły się właśnie stouty z różnymi dodatkami, między innymi coffee stout. No i takim właśnie piwem jest Kawka, czy jak nazwaliśmy go tutaj Jackdaw. Jackdaw, od razu wyjaśniam, to jest po prostu kawka po angielsku. Bardzo fajnie się ten ptak nazywa po angielsku, dlatego postanowiliśmy wykorzystać ten fakt.